This thing is attached to Mia's soul. We're gonna have to kill her.
What can I do to stop it? How can I help you? You're all going to die.
No i witam serdecznie wszystkich moich widzów na kolejnym wspaniałym wypadzie. Jesteśmy dzisiaj u mojego kolegi Adame, najlepszego. <laughs> I puszczamy program Bagno. No i lecimy. Stroimy się do gruntu tym potworem. Czekaj, jak to się stroiło. A tak się zestroimy. A, taka wkita ziemia. A, coraz gorsza, ale może być. Puszczamy jeszcze tylko ostatnie opcje. Kapsy. To nie, to nie, to nie. To zostaje, to zostaje. Nie, to do góry, bo ja muszę słyszeć. To zmniejszymy zaraz. To zwiększymy, żeby łeb telepało głową. A, shifta jeszcze. Czekaj, jeszcze shifta niech się znajdzie. No może być. Iron zostaje, to zmniejszamy na 3 i lecimy z koksem. Do zobaczenia przy pierwszym dołeczku. I mamy pierwszy dołeczek, który już zakopujemy ładnie. Co by nie było. Jest to guzior Arseniak obstałem, piękny z uszkiem. Przepraszam serdecznie, troszkę wieje u nas dzisiaj na rejonie u Adasia. A czekaj, szczotkę mam, czekaj, jeszcze zobaczę szczotką. O, troszkę wygięty. Dobra, lecimy dalej. No i 5 kroków później kolejny dołek. Jakaś ołowiana figurka czy stop? Nie wiem, przypomina to figurkę, ale to chyba nie jest figurka. No i mamy kolejnego fanciorka. Jest to fenol z wroną i z krzyżykiem. <laughs> W stópkach. Ma krzyżyk w stópkach, czekajcie. Jest to jedyneczka. Troszkę zaorana, ale w miarę widać, co to jest. Super. Jest troszkę fantów, już 3 fanciki wypadły. Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. <laughs> Powiem wam, że nie uwierzycie. Tutaj dołek. Tutaj gdzieś jest coś, ale jeszcze nie wiem gdzie. A tutaj, w tym miejscu jest albo moniak, albo guzior. I jest to guzior na wierzchu i nawet go nie zdążyłem zauważyć. Jakby ma... Ale piękny! <laughs> Superaśny! <laughs> Dobra, kurde, ciekawe co w tym dołku będzie. Ale nie no, guzior obok jest super. Ale się cieszę. To już który? Czwarty fancior. To widać. Ale jest strasznie wieje wiatr. I zaczęło jeszcze teraz padać.
Ale wiatr na mnie straszny, więc dołki będą kopane. Uhuhuhu. Parę godzinek, ale będą. Przyleciały koleżanki tamtej wrony, co znalazłem. To znaczy, jak była tamta jedna, przyleciała reszta, <laughs> to chyba będzie więcej wron. Tylko już oby były tylko w srebrze. No i kolejny dołek, kolejny fancior. Jak dobrze kojarzę, albo źle kojarzę, to mnie poprawcie. Jest to albo klamerka od plecaka, albo klamerka końska od kandaru. Tak mi się przynajmniej wydaje. No ale jest klamerka. Tym razem wyskoczyła jakaś tabliczka. Kurde, złamana, szkoda. Zu einem ku Shell Auto Oil 25 do 1. Czyżby to była tabliczka z oleju Shella? Patrzcie. Shell Auto Oil. Umlautem czy bez? Nie widać. No ale jest. Takiego czegoś jeszcze nie widziałem. No jest. Kolejny pieniążek. Te wrony to chyba były jakieś przeznaczenie. A złoty pieniążek. Hu, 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 hu. Dyszka. Który? 24 pewnie, bo to 24. Jest, nie, 30 rok. Mennica D. Nie wiem, czy to Drezno nie było. No i mamy kolejnego fanciora. To guzior jakiś, ale z... Wow, co to jest? Co to jest? Jak to się czyta? S, N, Z, B. Cholera jasna. Fajny guzior. Z tyłu szkoda, że nic nie ma, ale tu z przodu dziwna sprawa. Guzior jest petarda. Uhu. No i mamy kolejnego fanciorka. Będzie to plomba. Wiecie, może tutaj się uda. O, jest. Tak, będzie to plomba. Obstawiam, że z mąki. Może coś będzie widać? Nie widać nic, szkoda. Chociaż może orzełek? Nie. No a z drugiej strony piszę, na co było. I mamy kolejny fancior. Będzie to prawdopodobnie ten. Jak to się nazywa? <laughs> Zapomniałem. Ale od lampy naftowej fragment do nakręcania i podkręcania i zmniejszania chyba płomienia. Tutaj ładnie kropeczki są, zdobiony ładnie. I mamy kolejny dołek i wypadło teraz coś, co nie ma znaczenia. Aluminiowa jakaś blaszka, ale bez niczego, chyba jakaś podkładka do czegoś była. Kolejny fancik wypadł sam. Nie wiem, czy go widać. Słuchajcie, trochę odsłonię. O, już lepiej pewnie. Jest to. Co to jest? Guzior, kaleson. Proszę bardzo. Ładny, zieloniutki. No i mamy coś fajnego. Ło, i bardzo głęboko. Proszę państwa, moi mili. Hu, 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 hu. Ale gry, kurde, balans. Gdzie jest korona? Nie ma. 1976 jest to 20 zł. No, na piwko będzie w razie czego. Proszę bardzo, jak ładnie się prezentuje. Przyjechał jeszcze do nas fioletowy dzik. Idziemy się przywitać. I zobaczymy, co nam dzisiaj we trzech tutaj wyskoczy. Kolejny fancior pod jabłonką. Prawdopodobnie to jest przęślik.
Ale nie jestem do końca pewny, chociaż tak jak widać. O, ty Holendrze. I mamy kolejnego fanta. Jest to jedyneczka, jeden fenol. Teraz mam bardzo ciekawe znalezisko. Sprawdzamy, co to takiego. To że nóż. Ta, w szmacie. Nóż zawinięty w szmatę. Może żeby lepszy uchwyt był. Albo żeby się nie ślizgał. Zawsze jakiś fant. No i mamy kolejnego fanciorka. Bardzo duży moniak. Krajcar z tego co widzę. Ale jaki? Jakieś fragmenty głowy widać. No ale nie widać jaki to krajcar. Czy tak? Czy tak? No nie wiem, ale super moniak. Takiego jeszcze nie mam. Maria Teresa pewnie. <laughs> Kolejny fancior. Jest to guzik chyba. Wygląda tak, to będzie chyba guzik. No bardzo skorodowany jest. Nic na nim nie widać. Może po umyciu coś będzie widać. No i mamy kolejnego fanciorka. Jest to spadający Deus. A tak naprawdę to ładnie odbity. Nie wiem co to jest. Zdóbka jakaś? Kamyczek, może od pierścionka. No i mamy kolejną jakąś nabijkę. Coś podobnego. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Mamy kolejnego fanciorka. Jest to szpilmarka. Żeton z oczkiem u góry. Strasznie wieje, przepraszam, jeżeli będzie słabo słychać. Rosyjski? Nie. Dwugłowy orzeł austriacki. Austriacka chyba szpilmarka będzie. Rosyjski. <laughs> I szpilmarka pisze. Ja jestem też as. <laughs>
You're all going to die.